Rozmowa o Polsce. Rozmowa o Polsce.
Rozmowy o Polsce na łączach telefonicznych profesor Józef Szaniawski. Witam, dzień dobry.
Witam wszystkich przyjaciół w Chicago. Dzień dobry Państwu.
O żołnierzach wyklętych też będziemy rozmawiać. Ważna rocznica była w marcu. 1 marca to dzień, w którym powinniśmy mówić o żołnierzach wyklętych od niedawna. Dzień, o którym powinniśmy mówić zamiast o walentynkach, o Armii Krajowej, był wczoraj, bo to wczoraj właśnie minęła 70. rocznica utworzenia Armii Krajowej. A o tym za chwilę, ale wcześniej zapytam, bo wspominałem o tym tydzień temu. Pana profesora w Warszawie nie było przez kilka dni, był w Londynie wśród naszych rodaków. Co to były za spotkania?
To było <clears throat> jedno spotkanie w słynnym POSK-u, Polskim Ośrodku Społeczno-Kulturalnym przy 240 King Street w Londynie, tam gdzie <clears throat> bywali generał Anders, generał Maczek, prezydent Kaczorowski. Miałem spotkanie, promocję mojej książki Rosja, Imperium Zła przeciw Polsce i Europie, a także było to spotkanie w 8. rocznicę śmierci pułkownika Ryszarda Kuklińskiego. I proszę sobie wyobrazić, że było ponad 350 osób, ludzie stali pod ścianą sali malinowej, nie było więcej miejsc, największa sala. Była wdowa po poległym pod Smoleńskiem prezydencie Kaczorowskim, pani Karolina Kaczorowska, była nawet pani ambasador i troje dyplomatów z polskiej ambasady. Przede wszystkim była Polonia angielska, bardzo, bardzo patriotyczna. O, trochę inna niż Polonia w Chicago, ale to jest szczególnym paradoksem, że Polacy na obczyźnie, na emigracji tradycyjnie od czasów Kościuszki, Pułaskiego, Mickiewicza, Chopina są bardziej patriotyczni niż ci, którzy pozostali w Warszawie, w Poznaniu czy w Lublinie.
Imperium Zła to w dalszym ciągu książka, którą mogą Państwo znaleźć, jak dobrze poszukają w Chicago. Nowa książka, no już wiem, w drukarni. Tym razem będzie to ponownie publikacja o pułkowniku Kuklińskim. Mówiliśmy o tym wczoraj. Czy jakaś wstępna data jest, kiedy będziemy mogli spodziewać się tej książki?
No, mam zaproszenie do Nowego Jorku, do Waszyngtonu i do Chicago pewnie mnie też ktoś zaprosi. <laughs> Myślę, że to wczesną wiosną, gdzieś w końcu kwietnia, na początku maja.
No to w takim razie będziemy pilnować zaproszeń i Państwa o tym informować. A teraz wrócimy już do tej rocznicy. Rocznica, o której oczywiście się w Polsce mało mówiło. Wiadomo, święto amerykańskie, zapożyczone już nie wiadomo nawet od kogo. Niektórzy mówią komercyjne. Drugi Dzień Kobiet, Dzień Zakochanych w Polsce, jak widziałem ze statystyk, prawie wszyscy również otaczają się czerwonymi serduszkami, a tymczasem Zapominamy o bardzo ważnych rocznicach. Taką rocznicą było 70-lecie, bo dokładnie 70 lat temu wczoraj powołano Armię Krajową. Przypomnijmy tą datę, bo Armia Krajowa przecież tak naprawdę przerodziła się z innych nazw od 1939 roku.
No, trzeba powiedzieć od początku właściwie. Mianowicie w momencie kapitulacji Warszawy marszałek Edward Śmigły, wódz naczelny Wojska Polskiego, powołał Służbę Zwycięstwa Polski, która potem się przekształciła w Związek Walki Zbrojnej i wreszcie 14 lutego 1942 roku, więc 70 lat temu, wódz naczelny Wojska Polskiego i zarazem prezes Rady Ministrów, czyli generał Władysław Sikorski, powołał Armię Krajową. Nazwa wzięła się stąd, że pod rozkazy naczelnego wodza Wojska Polskiego musiały się poddać wszystkie organizacje paramilitarne i militarne, które się znajdowały na terytorium Polski, które walczyły z okupantem niemieckim i trochę z sowieckim. I w ten sposób powstała Armia Krajowa, czyli ten słynny skrót AK, najsłynniejszy skrót w ogóle w historii Polski. Chciałem zwrócić uwagę na nazwę. Oto na wszystkich frontach II wojny światowej walczyli Polacy. Brygada Karpacka w północnej Afryce, w Tobruku, polscy lotnicy nad Anglią i nad Afryką Północną, polscy marynarze na północnym Atlantyku, w Szkocji szkolili się polscy żołnierze, między innymi dywizja generała Maczka i właściwie na całym froncie zachodnim byli Polacy. I chodziło o to, że te organizacje partyzanckie, militarne i paramilitarne w Polsce były jak gdyby drugą armią, nie polskimi siłami zbrojnymi na zachodzie, tylko armią krajową w kraju. Niech to będzie powiedziane w sposób prosty i jednoznaczny. To była największa armia podziemna, nie tylko w II wojnie światowej, ale w ogóle w dziejach ludzkości. Nigdy wcześniej i nigdy później nie było armii podziemnej liczącej ponad 300 tysięcy ludzi zdeterminowanych, od młodych chłopaków i dziewczyn także, kilkunastolatków z szarych szeregów po profesorów wyższych uczelni, którzy działali też w Kedywie, czyli w tej najbardziej elitarnym wywiadzie, kierownictwie dywersji. I to właściwie trzeba powiedzieć, że ta armia zadała Niemcom, a potem Sowietom także bardzo poważne straty i głównym celem powołania tej armii było przygotowanie ogólnonarodowego powstania w tym krytycznym momencie, kiedy Trzecia Rzesza zacznie ponosić klęski.
Do tego doszło oczywiście, ale Armia Krajowa niestety musiała rozwiązać się w styczniu 1945 roku. Te ostatnie rozkazy na pewno były najtrudniejsze.
No to był rozkaz już ostatniego komendanta głównego Armii Krajowej, generała Leopolda Okulickiego, pseudonim Kobra, Niedźwiadek, kiedy w obliczu ogromnej przewagi Sowietów, kiedy do Polski wkroczyła Armia Czerwona, licząca ponad 4 miliony soldatów, którzy mordowali, gwałcili, palili, brali zakładników, wysyłali w bydlęcych wagonach tysiące Polaków na Syberię. Walka z nimi po tej pierwszej okupacji niemieckiej była beznadziejną i w związku z tym generał Okulicki ostatnim swoim rozkazem rozwiązał Armię Krajową. Ale trzeba powiedzieć o innym rozkazie. Oto generał Stefan Grot-Rowecki, prawdziwy bohater II wojny światowej, męczennik zamordowany przez Niemców w Sachsenhausen, prawdopodobnie 2 sierpnia 1944 roku po wybuchu Powstania Warszawskiego, wydał w 1941 roku słynny rozkaz stać z bronią u nogi. Oto w imię polskiej racji stanu, w imię polskiej niepodległości stała się rzecz niesłychanie ważna. Niemcy i Rosjanie, dwaj odwieczni wrogowie Polski. Odwieczni wrogowie od wieków, a w XX wieku w szczególności. Rozpoczęli ze sobą walkę na śmierć i życie. I Grot-Rowecki wydał jeden z najmądrzejszych, najrozsądniejszych rozkazów, nie że w II wojnie światowej, tylko w całej historii Polski. Oto niech wrogowie Polski wzajemnie się zabijają, się wzajemnie wykrwawiają, a my mamy stać z bronią u nogi i walczyć tylko wtedy, kiedy zostaniemy sami zaatakowani. Ten rozkaz warto przypomnieć, bo to była polska racja stanu.
W styczniu oczywiście padł rozkaz rozwiązania, ale wielu żołnierzy Armii Krajowej toczyło walkę przez nie tylko długie kolejne miesiące, ale i lata.
Tak, po 1945 roku powstała zupełnie nowa sytuacja geopolityczna. Oto w lutym 1945 roku w Jałcie prezydent Franklin Delano Roosevelt, premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill na zaproszenie Stalina w dawnym carskim pałacu w Liwadii na Krymie nad Morzem Czarnym dokonali właściwie nowego podziału Europy i podzielili Europę na strefę wpływów i Polska znalazła się po stronie sowieckiej. Nie jest prawdą, co mówi wielu polityków i historyków, że Roosevelt i Churchill sprzedali Polskę w Jałcie Stalinowi. Prawda jest taka, że oni oddali Polskę za darmo. Słowo sprzedał, to znaczy, że otrzyma się coś w zamian. Tymczasem Ameryka i Wielka Brytania od Stalina nie otrzymali nic. Oddali Polskę i Polaków za darmo. Koszty tego płacimy po dzień dzisiejszy. I z tym nie pogodzili się najbardziej bohaterscy, najbardziej zdeterminowani, najbardziej patriotycznie nastawieni żołnierze i oficerowie Armii Krajowej, tacy jak rotmistrz Witold Pilecki, Major Łupaszka, czyli Zygmunt Szyndielarz, major Kuraś, czyli major Ogień na Podhalu, czyli Józef Kuraś i można dawać tysiące nazwisk. Podałem akurat tych, którzy zginęli tragicznie, zamordowani przez komunistów. Oni podjęli walkę z nowym okupantem. To byli ci żołnierze wyklęci, których zginęło lub zostali zamordowanych około 35 tysięcy. Ostatnich 4-5 żyje jeszcze dzisiaj w Polsce. Jednym z nich jest bohaterski pan Witold Skorupka, kawaler Virtuti Militari, ostatni komendant obwodu lubelsko-siedleckiego Armii Krajowej.
Świadków tamtych czasów niestety jest coraz mniej, tych prawdziwych bohaterów również. Część z nich mieszka w Stanach Zjednoczonych, również w Chicago. Z częścią spotkał się pan kilka dni temu w Londynie. Czy myśli pan, że władze polskie już po roku 89 zrobiły wszystko, żeby nie tylko rehabilitować, ale wynagrodzić te okrutne lata żołnierzom Armii Krajowej?
Wie pan, panie redaktorze, szanowni państwo, o żadnym wynagrodzeniu to nawet nie ma mowy. Dużo trudności udało się zrehabilitować tych najsłynniejszych, takich właśnie jak rotmistrz Pilecki czy generał Fieldorf Nil. Natomiast na wielu z nich kara śmierci ciąży po dzień dzisiejszy i nie mają krzyża na grobie, bo i nawet grobów nie ma. Natomiast ich oprawcy mają się znakomicie. Groby Bieruta, Roli Żymierskiego, Gomułki znajdują się w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Trzecia Rzeczpospolita jest konsekwencją zgniłego kompromisu, który został zawarty przez Wojciecha Jaruzelskiego, generała Kiszczaka, Tadeusza Mazowieckiego, Lecha Wałęsę, Adama Michnika, Jacka Kuronia, jeszcze już innych nie będę wymieniał, przy okrągłym stole. Konsekwencje tego płacimy po dzień dzisiejszy, konsekwencje historyczne, polityczne, a także moralne, bo straty trudno jest tłumaczyć, zwłaszcza młodym Polakom urodzonym już po 1990 roku, co to była Polska Rzeczpospolita Ludowa.
14 lutego, dokładnie wczoraj, przypadła 70. rocznica powstania Armii Krajowej. O części tylko tej historii dzisiaj opowiadał Państwu profesor Józef Szaniawski. Panie profesorze, serdecznie dziękuję i mówię do usłyszenia za tydzień.
Ja też dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.
Nikt nie zrobił tego, co ten polski żołnierz, dlatego całemu światu trzeba go przypomnieć. On 1000 dni kieruje konspiracją w piekle, aż zadrwi z diabła i z raportem ucieknie.
Czemu mnie o tobie w szkole nie uczyli? Ktoś bardzo nie chce, by w tym kraju ludzie dumni byli. Czas, byśmy wreszcie grzech niewiedzy zmyli. To my młodzi Polacy przed tobą czoła chylimy. Twoje życie kłam zadaje tym, co z Polski pragną szydzić. Wrogowie narodu innym chcą Polskę obrzydzić. Ty poszedłeś sam do Auschwitz, by świat milczał obojętnie. My rotmistrza pamiętajmy, a niech cały świat się wstydzi. Ty stworzyłeś ruch oporu tam, gdzie śmierć jako kruch chleba. Dla ciebie najważniejsza była pomoc dla człowieka. W twoich raportach nie ma śladu nienawiści. Niechęć zemsty była w tobie, tylko miłość do ojczyzny. Gdy pojmali ciebie zdrajcy, piszesz wierszowany list. Mówisz, że przy ich torturach Oświęcim to było nic. I choć wiesz, że możesz zginąć lub za kraj w celi gnić, wolisz tak mi zdradzić Polskę i z tą raną w sercu żyć. To imię i nazwisko winno znać każde dziecko. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Czy widzieliście ten proces, tą intrygę zdradziecką? Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Ośmieszył hitlerowców brawurową swą ucieczką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Za Polskę walczył z armią bolszewicką i niemiecką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Kiedy ranne wstają zorze, gdy świadomość sen przenika. Myślę o przeszłości i o tym, co z niej wynika. Dzisiaj media i elity polityczne niby polskie dokładają ciągle starań, żeby zakłamać historię. On swym sercem i czynami zasłużył na wieczną glorię. On poświęcił się i walczył, nigdy nie chciał nic dla siebie. On by raport z Oświęcimia wiarygodny przynieść. Poszedł prosto na łapankę, by dać pojmać się i wywieźć. Po ucieczce w powstaniu walczącej w Warszawie służy. Później niewola i Włochy, lecz on i tak pragnie wrócić. W sądzie haniebny teatrzyk, zamęczony, rozstrzelany. Jak inni bohaterowie na śmietniku pogrzebany. Gdzie postawić mu nagrobek, pyta ludzi grupa wąska. Gdy pomnikiem dla rotmistrza winna dziś być cała Polska. On stał wyprostowany przed tymi, co na kolanach. Potrójny wyrok śmierci nie dał rady go złamać. Po świcie ostatnia droga, pusta się zamyka cela. Kat na usługach zdrajców do bohatera strzela. W miejscu rodzinnego domu pozostała gładka ziemia. Po cichu jego zwłoki wywozili z więzienia. Zmienili bieg strumienia, powycinali drzewa. Czemu żaden celebryta o nim nie zaśpiewa? Teraz rzecz, która się laikom wyda nie do wiary. Jego kaci w wolnej Polsce uniknęli kary. On za Polskę walczył z armią bolszewicką i niemiecką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. On ośmieszył hitlerowców brawurową swą ucieczką. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. Czy widzieliście ten proces, tą intrygę zdradziecką? Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo. To imię i nazwisko winno znać każde dziecko. Przypomnijmy o rotmistrzu, trzeba dać świadectwo.